Tutaj ze mną jest teraz Szymon i chciałabym Wam pokazać jego w ogóle pracę. Szymon, widzę, że lubisz malować, tak?
No tak, lubię malować i po prostu będziemy robili film animowany dopiero na wakacjach, ale nie dowiedzieliśmy od Młodych Horyzontów Edukacji, ale skupiam się na tym i po prostu pracuję scenariuszem.
Super, a to są właśnie prace, o, Szymona, grafiki, piękne.
To są grafiki Szymona. To wszystko robi sam. On wszystko robi ręcznie, pisakami, tak.
Tak? Wszystko?
Pisakami. Wzoruje się na filmach, na bajkach.
No, to nieźle i zobaczcie, jakie piękne.
Robi dużo filmów fajnych.
Tak? O, a gdzie ten Szymon nam uciekł? A tu jeszcze idzie więcej.
A tutaj zapraszamy, Szymek.
To, a teraz jest przerwa, słuchajcie.
On chyba Szymek, tak. Chcesz coś pokazać?
O, to ja pójdę do was.
Bo on ma portfolio bogate, tak.
Chodź, Szymon, to ja idę do ciebie. Chodźcie tu, o, pokazuj, Szymon, tutaj. No.
No właśnie nie mój portret, moje dzieło,
I film.
Ale piękne, no, ale piękne.
ten plakat. W jego rolę będę brał Petera, czyli tego.
Ty będziesz grał.
No.
I to jest jeden z nielicznych filmów Szymona.
Super. A, czyli więcej jest tych filmów, Szymon?
No tak.
Szymon robi dużo filmów fajnych, takie animowane, takie kreskówki i
Tak? No to ty jesteś bardzo zdolny, Szymon.
O, a tu jest...
No właśnie rysuję tych postaci w ramach historii, magii, mini Hogwartu i właśnie rysuję też tych postaci w ramach co jeszcze?
No to fajnie, Szymon, no to dużo rzeczy robisz. A ile masz lat, powiedz?
No 15.
No to słuchajcie, tylko brać przykład.
Tak samo jak ja, tak samo jak i on.
A jak ci w naszej szkole jest? Fajnie tu jest?
No fajnie, fajnie.
A jesteś od której klasy, Szymek, z nami?
Od 8 lat.
Od 8 lat.
A.
Czyli jesteś chyba od trzeciej klasy, prawda?
No.
Czy od drugiej?
Pięknie, pięknie,
Od
Albo od drugiej.
pięknie.
pierwszej klasy.
Dobra, Szymon, to co?
Nie, od pierwszej chyba nie.
To ja ci życzę, żeby ci się wszystkie twoje marzenia spełniły, żebyś te wszystkie filmy...
No, moje marzenie, żeby mój film Nie z tej ziemi film, tak się nazywa, żeby trafiło do kin.
Ej, no to słuchajcie, trzymamy kciuki za Szymona, przesyłamy ci dużo pięknej, pozytywnej energii, Szymon, i niech ci się spełni. Pokaż plakat filmu. A, no fajny, super, super. Dobra, to dziękujemy bardzo.
Dobra, do widzenia.
O!